Poprzednio w cyklu Historia i teraźniejszość mówiłem o problemach ze zdradą socjalistów na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Pomyślałem, że mogę jak w promocji dać teraz więcej historii, więcej teraźniejszości, więcej socjalizmu, więcej zdrady, więcej wszystkiego. Socjaliści w latach dwudziestolecia międzywojennego stanęli oczywiście przed takim trudnym problemem, ile socjalizmu w tej niepodległej Polsce musi być, abyśmy uznali tę Polskę za swoją. Ale ten problem, prawdę powiedziawszy, był teoretyczny. Zdecydowały serca. Serca z polskich socjalistów w znacznej większości biły, jak się miało okazać, w rytm Mazurka Dąbrowskiego i ta Polska, jaka by nie była, rządzona przez prawicę, kler, kogo tam, i Piłsudskiego i kogo jeszcze tylko chcecie, jest jednak Polską, w której będziemy działać, a nie przeciwko której będziemy działać. To bardzo odróżniło ruch socjalistyczny przedwojenny od ruchu komunistycznego, bo akurat ruch komunistyczny zupełnie odwrotnie ustawił sobie priorytety. Najważniejszy jest interes Związku Sowieckiego, a, a Polska jest tylko ewentualną przystawką. No tak, ale rok tysiąc dziewięćset dwudziesty rozdał rolę. Jedni są zdrajcami, są gotowi współpracować z Leninem, Trockim, Stalinem, kto tam tylko jest, a drudzy będą jednak bronić niepodległej Polski, nawet jeżeli ona specjalnie socjalistyczna nie jest. W tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku wstrząsnęło trochę socjalistami to, że Józef Piłsudski dokonał zamachu stanu. Tyle, że Piłsudski był w końcu jednym z naszych gości. No, gości, z naszych towarzyszy. Dziś słowo towarzysz nie brzmi atrakcyjnie, trzeba powiedzieć szczerze, ale w latach ówczesnych to był wręcz komplement, bo słowo towarzysz oznaczało ktoś, kto przeszedł trudną szkołę socjalizmu w czasach podziemia, trudną szkołę walki, dywersji, bycia śledzonym, aresztowanym, czasami torturowanym, a, a, a prawie zawsze traktowanym źle. Czyli towarzysz to taki rodzaj mm, odznaki pułkowej, super gościu. Zatem były towarzysz Piłsudski, ale zawsze trochę towarzysz, dokonuje zamachu stanu i odsuwa prawicę od władzy. No nie ma co ukrywać, w P P S-ie raczej wywołało to wtedy sympatię, odruchy solidarności, współdziałanie. Nie trwał ten okres miodowy zbyt długo, gdyż okazało się, że Józef Piłsudski przeszedł, przeszedł już pewną granicę między byciem dawnym towarzyszem Wiktorem, a, a po prostu bycia sobą i grania tylko na siebie. Socjaliści powolutku schodzili do opozycji, aż w końcu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku naprawdę w tej opozycji się znaleźli By powiedzieć nie ówczesnym, ale dzisiejszym językiem, na maksa. Wzięli udział w kongresie centrolewicy, centrolewu i określali dyktaturę Piłsudskiego jako faszystowską dyktaturę. Tutaj muszę się na chwilkę zatrzymać. Pamiętajmy, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku faszystowska oznaczała po prostu dyktaturę Mussoliniego. I tak samo można nie lubić, jak wielu rzeczy na świecie, ale daleko jeszcze temu epitetowi faszystowska do określeń typu ludobójcza, tyrańska, hitlerowska. Hitler jeszcze wtedy władzy nie ma, a tyrania Mussoliniego, chociaż jest tyranią, jest nie do porównania z tym, co wydarzy się zaraz w Europie. Zatem faszystowska to jest taki fajny epitet pod tytułem ale ohyda, a nie ale zbrodnia. Niemniej Piłsudski się na tej subtelności nie rozeznał, Centrolew rozgonił, a jego przywódców uwięził w twierdzy wojskowej Brześć. Mieli mieć proces wojskowy no, za, uwaga, za zdradę, za zdradę stanu, za, e, takie, za taką próbę rozbujania emocji narodowych, żeby doszło do przewrotu i obalenia rządów Piłsudskiego e, siłą. Wśród brzeskich więźniów było dwóch wybitnych działaczy socjalistycznych, obaj z piękną kartą działania w niepodległościowym P P S-ie i następnie na rzecz niepodległej Polski. No ale polityka to polityka, teraz są oni więźniami, już nie rosyjskimi, niemieckimi, szwedzkimi czy marsjańskimi, tylko naszymi, polskimi, bo Piłsudski ich uwięził. Jest to dla P P S-owców, zwłaszcza młodszego pokolenia, pewna szkoła. No nie każdy P P S-owiec w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, a później w latach trzydziestych tym bardziej, jest P P S-owcem starej daty, który w gimnazjum w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku zapisał się do kółka socjalistycznego. Coraz więcej socjalistów to są po prostu ludzie młodzi, bardzo często mający do Piłsudskiego stosunek dużo mniej afirmatywny niż starsze pokolenie. No Piłsudski taki starszy pan, który wysyła policjantów z pałami przeciwko nam, a nie Piłsudski, człowiek, który stworzył Polskę, a przedtem walczył dla niej, kiedy wszyscy inni spali. To, o czym teraz Państwu powiedziałem, jest o tyle istotne, że drugą lekcję, jaką socjalizm odebrał w latach trzydziestych, zafundowała nam Ameryka. Nie, ja nie otwieram teraz puszki, <laughs> puszki Pandory imienia antyamerykańskie śpiewy, tylko zwracam uwagę, że zaczął się wielki kryzys. Największy kryzys w dziejach kapitalizmu po dziś dzień. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku w Ameryce, a w Polsce tak na dobre pod koniec trzydziestego roku wszystko runęło. Nie? Runęły Giełdy, kurs akcji załamał się czterokrotnie, jedna trzecia banków amerykańskich ogłosiła niewypłacalność, amerykańskich banków, tych, wiecie, najbardziej kapitalistycznych banków na całym kapitalistycznym, bankierskim zachodzie. Krótko powiedziawszy, dramat jakich mało, o, wokół dramatu bezrobocie, nędza, czasami samobójstwa, bardzo często no, no, wielkie nieszczęścia całych rodzin i, i grup społecznych. Zatem socjaliści polscy dostają, można by powiedzieć, z dwóch stron. Patrzcie, Piłsudski to dyktator, a kapitalizm, no kapitalizm naprawdę pokazał, że naprawdę jest do niczego. Nie? Mówię o tym dlatego, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, czyli jak już wiemy, dwa lata przed wojną, ale wtedy jeszcze tego nie wiedziano, Polska Partia Socjalistyczna wyraźnie skręciła w lewo. No ona była dosyć na lewo, ale była na lewo demokratycznie. To była taka lewica, która uważała, że trzeba bronić parlamentaryzmu polskiego przed dyktaturą Piłsudskiego, tą faszystowską dyktaturą Piłsudskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku górę wzięły nastroje działaczy regionalnych, można by powiedzieć zwykłych P P S-iaków, którzy machnęli ręką na, demokra-, na część demokratycznego dekalogu Polskiej Partii Socjalistycznej, utworzyli niejako nowy dekalog. Napisali w takiej dłuższej odezwie, słuchajcie, celem naszym jest obalenie kapitalizmu, pozbawienie władzy i własności wielkiego kapitału, wielkich burżujów, wielkich finansistów. To nie, to się musi odbyć za pomocą pewnej dawki przemocy. Użyto nawet sformułowania, chociażby miało, chociażby miałoby to oznaczać przejściową dyktaturę państwa, czyli P P S postawił na to, że będzie coś na kształt rewolucji, przełomu, no, głębokiego przełomu, podczas którego państwo zostanie uchwycone przez siły socjalistyczne, postępowe, postępowe społecznie, postępowy ruch ludowy, P P S, innych, ale nie komunistów. I w ramach tych możliwości, które zostaną stworzone, państwo po prostu wprowadzi socjalizm. Skróciłem Państwu troszkę tę manifestację, ten, ten manifest, przepraszam, ale, ale tak właśnie, <laughs> tak właśnie było napisane. Celem naszym będzie Polska Rzeczpospolita Socjalistyczna, głosił ten manifest i nie chodziło o dekorację, chodziło o to, że naprawdę mm, znacząca część własności, wielka własność, oczywiście, oczywiście, duża tym bardziej, średnia także zostaną przejęte przez społeczeństwo, czyli przynajmniej w okresie przejściowym po prostu przez państwo. Ta, i kiedy dyktatura się skończy, ta socjalistyczna, wtedy się skończy, ona będzie przejściowa, krótkotrwała i, i tak dalej, i tak dalej.
Kiedy nie będzie już można powrócić do sytuacji sprzed przełomu, sprzed rewolucji czy, czy tej głębokiej reformy. No, teraz czas na pewnego rodzaju maleńki wybieg we wprzód. Gdybyśmy zobaczyli, co zrobili komuniści w Polsce po objęciu władzy w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym czterdziestym siódmym, czyli w tych pierwszych latach takich, takiego komunizmu w wersji light, komunizmu o tyle o ile, komunizmu z licznymi dziurami niekomunistycznymi, to bylibyśmy zdziwieni, jak bardzo program z trzydziestego siódmego roku P P S u i działania komunistów, czyli odwiecznych wrogów P P S-iaków, pokrywałyby się. Jak bardzo te reformy wymyślone przez P P S w trzydziestym siódmym wprowadzone były przez partię współpracującą z najeźdźcą. Wiedząc to, możemy przeskoczyć do pytania, czy socjaliści w latach czterdzieści cztery czterdzieści osiem otarli się o zdradę Polski, czy też się o nią nie otarli. Pytanie trudne, no ale od czego jest historia, zwłaszcza kiedy ją oglądać przez pryzmat historii i teraźniejszości. Więc za tym pytaniem pobiegnijmy. Jeżeli, jeżeli chodzi o czasy okupacji niemieckiej czy, czy sowieckiej, P P S ma absolutnie piękną kartę. To jest ugrupowanie, które w ogromnej swej masie zeszło do podziemia, zawiesiło działalność P P S, a zeszło do podziemia jako W R N, <clears throat> no, taki kryptonim konspiracyjny, tworzyło, współtworzyło Armię Krajową, rząd, delegaturę rządu polskiego w podziemiu. No, krótko powiedziawszy, jest bardzo wartościowym elementem tego, tej części historii, z której każdy Polak i każda Polka mogą być dumni. Państwo podziemne. No, mamy taki kompleks, że do strzelania to jesteśmy pierwsi, jak tam trzeba pieczątki przystawiać, to nie bardzo. Polskie państwo podziemne realizowane w warunkach konspiracji przeciwko Gestapo pokazywało, że no proszę bardzo, i strzelać całkiem dobrze nam wychodzi, no i przybijanie pieczątek w warunkach podziemia świetnie. P P S jest częścią tej historii i to częścią bardzo ważną. To gdzie zaczyna się możliwy kłopot z tą tradycją socjalistyczną? Zaczyna się w momencie, w którym to nie amerykańskie czołgi przyjeżdżają z zachodu wyzwalać Polskę, tylko czołgi Stalina ze wschodu przyjeżdżają, aby przejechać się do Niemiec. Od wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wiadomym jest, że polityka taka niepodległościowa, jak najbardziej zgodna z tym, co Polak w sercu nosi, jest polityką nierealistyczną. Nie uda się odtworzenie państwa polskiego sprzed tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Nie uda się taka sztuczka, że przyjeżdża prezydent Polski z emigracji i staje się prezydentem polskim w Warszawie. Tego nie będzie, bo po prostu <laughs> Stalin ma tutaj czołgi, a nasz rząd jest w Londynie. Ta wtyczka i kontakt się nie zbiegną.
Co się dzieje z polskimi socjalistami? Otóż właśnie jest tak, że spora część socjalistów, im bardziej Sowieci są na ziemiach polskich obecni, tym bardziej mówi o niepodległości i odtrącaniu tego ohydnego sowieckiego wzorca. Ale druga część socjalistów, całkiem spora, mm, przystępuje do obozu komunistycznego, który to obóz, słuchajcie, unika jak diabeł święconej wody wszystkich możliwych skojarzeń z komunizmem. Polska Partia Robotnicza jest partią, o której wiemy, że jest komunistyczna, ale w nazwie nie i w celach też nie ma, też nie ma takiego celu, słuchajcie. My stworzymy w Polsce komunizm, tylko my stworzymy w Pol- Polskę Ludową. Polska Ludowa jest tradycyjnym, przedwojennym hasłem Polskiej Partii Socjalistycznej i Polskiego Ruchu Ludowego, czyli antykomunistycznych polskich ugrupowań przedwojennych. Tworzą, tworzy P P R wokół siebie blok demokratyczny, nie przecież komunistyczny. No i w ogóle wszystko ma polegać na tym, że będzie prawdziwa demokracja. Znaczna część socjalistów, chociaż na ogół przed wojną mało znaczących, przystępuje do tego obozu, ogłaszając, że odtworzyła Polską Partię Socjalistyczną. No i teraz, jeżeli ludzie z W R N chcą przystąpić do P P S u, to bardzo proszę, ale niech się indywidualnie dogadują z lokalnymi oddziałami tej, od, tej hmm, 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 zalegalizowanej przez komunistów Polskiej Partii Socjalistycznej. Z tego, co Państwu powiedziałem, można by wysnuć wniosek, że w Polsce, która brzydzi się najeźdźcami, a do bolszewików miała stosunek mniej więcej taki jak pies do jeża, no zwłaszcza, że ten jeż to gryzł, był wściekły, to nie było miłe zwierzątko. Nikt do tych P P S-owców zalegalizowanych nie poszedł. Poszedł, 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 poszedł. Ten P P S lubelski, jak się wtedy mówiło, ze względu na to, że rząd komunistyczny, nie nazywany komunistycznym, powstał w Lublinie, rozwijał się bardzo dobrze. Tych lubelskich P P S-owców było coraz więcej. No i można zadać sobie pytanie, jak to się stało? Py- najprostsza odpowiedź byłaby taka, no właśnie, po prostu byli zdrajcy i, i się przyłączyli do obozu zdrady. Nie jestem zwolennikiem tej tezy, która jednostkowo może być prawdziwa, ale zwróćcie Państwo uwagę, no jeżeli ktoś był takim rasowym kolaborantem, chciał po prostu współpracować ze zwycięzcami, postawił na zwycięzców, to po diabła by się miał pchać do P P S u, skoro mógł po prostu pójść do P P R u. Przedwojenne jeszcze powiedzonko, nie rozmawiaj pan z małpką, rozmawiaj z kataryniarzem. Dziś trochę niezrozumiałe, chodzi o to, że kiedyś często kataryniarze mieli, czy rzadko może, ale w legendzie często, kataryniarze mieli małpkę, która zbierała pieniążki i w ogóle skupiała na sobie uwagę, bo kataryniarz nie zawsze znowuż gra mm, strasznie fajne i piękne przeboje. Wszyscy patrzą na małpkę, to nie słuchają, co on tam gra. Tyle, że jak chcecie porozmawiać o pieniądzach albo o czymś ważnym, to nie gadajcie z małpką, tylko z kataryniarzem. Po co gadać z P P S-em małpką, skoro można iść do kataryniarza, do P P R u i powiedzieć, słuchajcie, ja chcę wam się zaprzedać. Czy macie może trzydzieści srebrników, albo chociaż pięć, to ja wezmę, bo będzie promocja.
Ci ludzie, którzy poszli do P P S u z lubelskiego, w znaczącej większości mieli za sobą bardzo przyzwoity życiorys, często, gęsto i w późniejszej Polsce pokazali się z dobrej strony, po prostu w momencie trudnej próby pomyśleli sobie w ten sposób: ratujmy co się da z tych ideałów socjalistycznych, które nosimy w sercu. A stare pokolenie tych niepodległościowców, tych P P S-owców z długą brodą i długą historią walki sprzed miliona lat, po prostu nie rozumie sytuacji. A sytuacja jest bardzo prosta. Albo będziemy wpływać na komunistów jako lewicowo-polski dodatek do koalicji, albo nikt na nich nie będzie wpływał. Warto dodać, że istniał też trzeci nurt socjalistyczny, taki hamletowski, powiedzielibyśmy symetrystyczny, najbardziej mnie zawsze <laughs> poruszający. To byli ci, którzy uważali, że trzeba utworzyć P P S w kontrze do lubelskiego P P S u, ale zarazem dogadać się z P P R-em, powiedzieć mu, słuchajcie, to my jesteśmy ci bardziej prawdziwi socjaliści. Jeżeli naród ma uznać P P S za waszego partnera, no to my musimy być tym P P S-em, a nie ludzie, którzy poszli do was na pierwszy gwizdek, no powiedzmy na drugi. My ludzie z konspiracji, my ludzie to tamci, to tamto, wamto. Ta postawa charakteryzuje zazwyczaj starsze pokolenie P P S-owców, niepodległościowców, ale skazywała ta postawa na ostry konflikt z P P S-owcami, którzy twardo siedzieli w W R N-ie. Mówili, słuchaj, każde podanie ręki komuniście oznacza wspomaganie tych, którzy mordują żołnierzy Armii Krajowej, którzy aresztują, e, e, polskich patriotów. Nigdy nie można wzmacniać tych, którzy są wrogami Polski. Zatem bardzo mocny spór P P S-owsko-P P S-owski, a nawet jak dobrze policzyć, spór P P S-owsko-P P S-owsko-P P S-owski. W R N, socjaliści, którzy próbują drogi rozsądnego realizmu i socjaliści, którzy już <laughs> zdecydowali, idziemy z komunistami ręka w rękę, żeby trochę jednak tych, tych, tych bolszewików, tych stalinowców, tych agentów powstrzymywać. Oczywiście nie mówiąc im w twarz, że są agentami i stalinowcami, ale w gruncie rzeczy no, my wiemy, że oni wiedzą, że my wiemy, że oni wiedzą, że myślimy o nich agenci, a oni o, a oni o nas myślą. Jak się skończyła ta droga P P S u lubelskiego? Niespecjalnie dobrze. W czterdziestym ósmym roku wchłonięto P P S-owców, kilku nie wchłonięto, ci żyli w strasznym strachu, że przyjdzie po nich Urząd Bezpieczeństwa i praktycznie myśl P P S-owska się rozwaliła. Zaczęliśmy od czterdziestego ósmego roku realizować dokładnie model komunizmu radzieckiego, a nie jakiś model socjalizmu z polską twarzą i, i, i z polskimi, z polską specyfiką. A jak się skończyła droga tych socjalistów, którzy zostali w podziemiu, nie weszli do sk-, do struktur lubelskich, no zazwyczaj skończyła się gdzieś w ciemnym lesie, albo pod ścianą, albo w więzieniu. Szczęście mieli ci, którzy się przedarli przez tak zwaną zieloną granicę i żyli, zgorzkniali na emigracji.